Zaczynamy. Moi drodzy, pozdrawiam Was zza oceanu, Oceanu Atlantyckiego. Jestem w tym momencie w Stanach Zjednoczonych, na Florydzie, w Miami i przyleciałem tutaj, żeby wystartować w 97. edycji regat, legendarnych regat Bacardi Cup. Za chwilę Wam pokażę nasz klub żeglarski i okolice, tą część Miami, która nazywa się Coconut Grove. To są te wieżowce, które właśnie są w tym miejscu, a samo centrum Miami jest tam, nie wiem, czy widzicie, o, to są tamte wieżowce. No, powiedzmy 10 minut samochodem stąd. Będę chciał Was dzisiaj podczas tego Power Walku oprowadzić po tym klubie żeglarskim, z którego będziemy wypływać właśnie na zatokę Biscayne, Biscayne Bay, bo tutaj właśnie od poniedziałku do soboty, czyli cały przyszły tydzień, będziemy się ścigać. 78 załóg przyleciało, przyjechało tutaj z całego świata. No i będziemy się ścigać, myślę, że przede wszystkim w bardzo fajnej atmosferze, ale też no i na całego. Och, jak ja lubię tą rywalizację sportową. Za chwilę Wam pokażę moją łódkę. Pokażę też, w jaki sposób wypływamy stąd. I trochę oprowadzę po tym miejscu, no, przepięknym. Szczególnie o tej porze roku. Mamy marzec, a ja jestem, można powiedzieć, w krótkim rękawku. 25, chyba nawet 27 stopni jest w tym momencie, pomimo zachmurzonego nieba. Ale mamy na zatoce wiatr, czyli tak naprawdę wszystko, co do szczęścia potrzeba, żeby pływać, żeglować. Już schodzę z pomostu, tak wygląda okolica. Maszt flagowy z flagą Stanów Zjednoczonych. To tutaj wszystkie komunikaty są podawane, kiedy wypływamy albo kiedy sędzia regat ogłasza jakąś ważną informację. Co ciekawe, w tym klubie zaraz, chyba dzisiaj wieczorem odbędzie się jakiś party, może wesele, nie wiem dokładnie, ale chciałem Wam jeszcze tylko pokazać stare, zabytkowe armaty, które chyba zostały wyłowione dawno temu z dna oceanu. Takie eksponaty także są tutaj wystawione w tym klubie. Życzyłbym nam wszystkim w Polsce, żebyśmy mieli też takie piękne kluby, budynki, no i w ogóle taką, nazwijmy to, infrastrukturę żeglarską. Chociaż myślę, że też nie mamy na co narzekać, bo w Polsce mamy i morze, i jeziora, Jest gdzie żeglować, prawda? Moi drodzy, przylatuję tutaj do Miami już od dobrych 20 paru lat. Pierwszy raz byłem w 97, nie, 95 roku, jeszcze na rok przed igrzyskami w Atlancie. I no, prawie co roku tutaj przylatuję, żeby się pościgać w różnych regatach, no ale głównie właśnie w tych regatach Bacardi Cup. Hi, buongiorno! Mój kolega z Włoch, kolega, rywal. Podchodzę teraz do naszej łódki. To jest łódka klasy Star. Na niej właśnie będziemy żeglować z Bruno. W środku wygląda w ten sposób. Nie za dużo miejsca. Dosyć dużo mamy linek, których kontrolujemy kształt żagla, ustawienie masztu. No, przeróżnych mamy tutaj dużo kombinacji. Wszystkie łódki naszych rywali są takie same, chociaż są różne, wyprodukowane. Niektóre są we Włoszech, niektóre w Stanach Zjednoczonych, niektóre w Argentynie. A ja teraz przejdę na chwilę do drugiego klubu. Muszę wpisać tylko kod 8587 hashtag. Otwiera się, dobrze. Bo chciałbym Wam pokazać yacht klub Coral Reef Yacht Club, z którego wypływamy na co dzień. O, tutaj wszystkie łódki są naszych rywali też poustawiane. Te łódki stoją na co dzień na przyczepie, natomiast tuż przed wypłynięciem wodujemy. Hi, how are you? Good to see you. Bon dia. You well?
Good, and you?
Yeah. Good to see you. Yeah. A wszyscy moi rywale są gdzieś tutaj do okolicy. Hey, how are you? Good to see you. You well? Yeah. Powoli się wszyscy zjeżdżają. Przed chwilą minąłem mistrza olimpijskiego z Igrzysk w Londynie. Max Salminen, Szwed. No, mamy tutaj mocne towarzystwo będzie. Wchodzę teraz do klubu żeglarskiego, w którym także się odbędzie ceremonia otwarcia regat. Może wejdę do środka, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Wnętrza są wyjątkowe, piękne. Tak jak wspomniałem, chyba szykują dzisiaj tutaj jakieś duże wydarzenie. No, chyba nie będę tutaj wchodził w tym momencie. Dobra, przejdę w innej okolicy. Hello. I just pass here. To jest bar klubowy.
Wyjdę tędy? Wyjdę. Dobrze. Duży taras. I to, co najbardziej cieszy moje oko, to jest młodzież, która szykuje się właśnie do wypłynięcia na małych optymistkach. Ja właśnie na takich małych optymistkach też zacząłem swoją przygodę z żeglarstwem. Hey guys! I no myślę, że nie tylko w weekend oni tutaj żeglują, ale także i w tygodniu szykują się do kolejnych regat. Tak jak wspomniałem, przyjeżdżam tutaj co roku na te regaty. Pamiętam jeden ważny moment w historii mojej kariery sportowej, a mianowicie rok 2020. Regaty mieliśmy w marcu. Nie wiem, czy pamiętacie, co się wtedy wydarzyło. Świat się zatrzymał, nadeszła pandemia koronawirusa. No i ja tutaj, można powiedzieć, zostałem na dłużej. Kończyliśmy regaty i miałem tuż po regatach kupiony bilet na samolot, który miałem wrócić do Polski, ale wszystkie loty nam odwołali. No i musiałem zostać. Całe szczęście była tu też moja rodzina, która przyleciała na chwilę, żeby mi kibicować. No i jedyną opcją było to, żeby zostać tutaj na dłużej. I powiem Wam, że to był niesamowity moment dla mnie, dzisiaj z perspektywy czasu patrząc, ponieważ no w sumie mógłbym pewno wynająć pokój jakiś albo zatrzymać się w hotelu, ale moi rywale, ci najwięksi rywale, z którymi kilka dni wcześniej ścigałem się na całego, rywalizując w tych regatach, powiedzieli: Mateusz, pomożemy Ci. Od jednego dostaliśmy mieszkanie, jego, nazwijmy to, drugie mieszkanie, które było właśnie gdzieś tam dalej w City. Mogliśmy się tam zatrzymać nawet nie na miesiąc, a na 2 miesiące, że bez żadnych dodatkowych kosztów. Wow, to niesamowita pomoc. Od drugiego dostaliśmy samochód, który mogliśmy się przemieszczać i kupować chociażby zakupy, robić zakupy. A od trzeciego dostaliśmy motorówkę, podobną motorówkę do tej, którą mieliśmy tutaj do dyspozycji, żeby nawet zwiedzać sobie różne tutaj okoliczne zatoczki i rowery do tego jeszcze. I to powiem Wam, że było niesamowite doświadczenie. Dzisiaj dlaczego o tym mówię? Ponieważ uważam, że bazując na tej, można powiedzieć, lekcji, uważam, że nawet jeżeli ma się dzisiaj jakichś rywali, z którymi ścigamy się, Czy to w sporcie, czy w biznesie, to warto utrzymywać z nimi dobre relacje. Ja, tak jak dzisiaj nawet, pomogłem mojemu rywalowi wstawić maszt do łódki. Wczoraj pożyczyłem kombinerki i szekle, bo miałem zapasowe, a Duńczycy potrzebowali i myślę, że to jest coś po pierwsze normalnego i naturalnego, a po drugie nigdy nie wiadomo, kiedy ta dobra energia, którą się tworzy przy okazji tego typu spotkań, działania wróci. I to polecam, żeby robić, żeby o tym myśleć, żeby wręcz dbać o te przede wszystkim dobre relacje, normalne relacje. Bo nigdy nie wiadomo, kiedy możemy potrzebować pomocy. Tak jak ja właśnie tego doświadczyłem w roku 2020. Z jednej strony to był bardzo trudny, myślę, że dla nas wszystkich moment w życiu, a z drugiej strony poszczęściło się nam trochę, że tutaj spędziliśmy te pierwsze parę tygodni koronawirusa właśnie w Stanach Zjednoczonych, które nie od razu były takie, że tak powiem, zablokowane. Tutaj można było wiele rzeczy robić. Miami jest olbrzymie. Ja chciałbym Wam pokazać tak naprawdę je całe, ale musiałbym przespacerować się dobrych kilka godzin. Dzisiaj bardziej chciałem Wam pokazać klimat mariny żeglarskiej, klubu, w którym jesteśmy. Obiecuję Wam, że podczas Power Walka niedzielnego, czyli za tydzień, w przyszłym tygodniu, podsumuję regaty, ale też oprowadzę Was wieczorem po samym centrum tej dzielnicy Coconut Grove, która moim zdaniem jest najpiękniejsza w całym Miami. Jeżeli będziecie kiedykolwiek tutaj na Florydzie albo właśnie w Miami, w Stanach Zjednoczonych, to polecam Wam przyjechać właśnie tutaj. Nawet to słynne South Beach, które jest tam na brzegu oceanu, nie robi takiego wrażenia właśnie jak ta cała dzielnica, trochę zaprojektowana w stylu Art Deco. Naprawdę fantastyczna. To by było tyle na dzisiaj, jeśli chodzi o ten spacer po Miami. Za chwilę będę się zbierał już do wypłynięcia. Życzę Wam fantastycznego dnia, spokojnej niedzieli. Wysyłam w Waszym kierunku trochę ciepła i słońca. Mam nadzieję, że niedługo dojdzie. Jutro na Power Walku poniedziałkowym gospodynią będzie Maja Włoszczowska.
która obecnie jest w Hiszpanii. Myślę, że tam to będzie bardzo ciekawy temat i bardzo ciekawy Power Walk, więc polecam Wam serdecznie, żeby być codziennie. Chodzimy aktywnie, zaczynamy dzień właśnie od spaceru. Myślę, że to jest coś, co nam wszystkim na dobre wyjdzie. Pozdrawiam Was serdecznie, dobrego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.